Cześć, jestem LuKK, a przed wami trzeci odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku będziemy opryskiwać, czyli nawozić pola, aby miały większy procent zbiorów oraz prawdopodobnie będziemy usuwać chwasty, bo podczas wzrostu prawdopodobnie chwasty się pojawią i to jest nieuniknione. I teraz właśnie przyjechałem do sklepu i się zastanawiałem, po co ja kupiłem tę maszynę, a to jest do wapnowania, ale chyba do wapnowania na razie nie będę potrzebował maszyny, tylko muszę nawozić. Tak, tylko muszę obydwa pola nawieść, więc ja sobie wyłączam ten tryb latania, czyli Supermana, i sobie napełnię opryskiwacz nawozem. Dobra. sto procent ani jedna paleta nie znikła, więc mogę jechać opryskiwać. W kolejnym odcinku, teraz, teraz się zastanawiam, czy w kolejnym odcinku, czyli w czwartym odcinku, czy tak jak sam będę tak grał, bez nagrywania już, umyć wszystkie maszyny, aby jakoś to wyglądało, że ja dbam o te maszyny, a nie, że maszyny są po prostu brudne. Zastanawiam się nad tym, jak ja to teraz zrobię, ale czas pokaże, zobaczymy, co przyszłość przyniesie, co czas przyniesie, tak mogę to powiedzieć. W zeszłym odcinku to było kultyw-, kultywowanie, zbieranie kamieni, orka, siew, więc pola są przygotowane już do dalszego etapu. I też zastanawiam się, czy dzisiaj zabrać się za jakiś kontrakt, aby chociaż coś mieć na, za-, na zarobek. I tak, jeszcze żadnego ruchu nie chcę robić w stronę kupna zwierząt, ani szklarni, czy tam budynków, bo jeszcze zastanawiam się, jak ja mam przerobić to gospodarstwo, bo nie podobają mi się tutaj te trzy polany. No dobra, Silios to Silios, już tam trudno, stoi to stoi, ale nie podobają mi się te trz-, te dwie paski trawnika. Nie, nie podoba mi się to. No chyba, że ja będę przemalował i by usunął te dwa paski trawnika na taką samą glebę, jak jest tutaj. No bo no, no nie wiem, kurczę, no będę musiał, żeby nie popsuć sobie tutaj sejfa ziemi, na tym zapisie, no to uruchomię sobie tak dla siebie samemu drugi save i sprawdzę, czy to uda mi się zrobić na innym zapisie. Jeśli uda mi się tak, jak mam to, tak jak sobie teraz to wyobrażam, bo ciężko wam to wytłumaczyć, jak to będzie wyglądało, ale jak uda mi się to tak zrobić, jak sobie wyobrażam, no to, to będę z tego po prostu zadowolony i pociągnę w tym kierunku dalej i zrobię to na tym zapisie tak samo. A teraz zajmijmy się opryskiem tych pól, bo opryskanie tych pól to będzie raz, dwa, to nie jest yy, dużo roboty, bo akurat szerokość robocza jest, no nie jest za duża, bo chyba są nawet większe szerokości robocze, z tego co się orientuję, ale mogę się mylić, bo sklep, bo ja tylko do sklepu zaglądam to, co ja potrzebuję i to, co jest dla mnie ważne w przyszłości, abym mógł sobie kupić, ale sprawdzimy, czy są jakieś większe opryskiwacze, bo jeśli są, to ok, no na pewno są. Nawet z modyfikacji prawdopodobnie są. A jak nie, no to teraz grubo się o to pomyliłem. No dobra. No tutaj niepotrzebnie lewym skrzydłem jestem aż nad tym opryskanym, no ale nie chcę tutaj robić żadnych odstępów, pomijaków. Na czte- widzę, że na cztery razy mam to pole, chyba. Kurczę. Trzy i pół. A myślałem, że będzie cztery razy. Mm. Nie wiem, jak wam to wam powiedzieć teraz, bo teraz chciałem tak rozpocząć tą rozmowę, no ale powiem prostymi słowami. Teraz nie wiem, czy to było w pierwszym, czy w drugim odcinku. I teraz chcę się do tego odnieść, aby nie było, że ja olewam komentarze, a nie zareagowałem na ten komentarz wcale. Był komentarz, czy można ze mną zagrać. Powiem wam tak. Jeśli będę potrzebował jakoś pomoc na tym zapisie, to oczywiście włączę st- streama i będzie można ze mną pograć na multiplayer, albo też myślę w takim kierunku, że jak będę robił transmisję na żywo, czyli live'a, to po prostu taki save dla widzów i będziemy mogli też razem pograć na tym świecie, ale myślę, że tak więcej nie zabiorę jak z dwa osoby, czyli ja, pierwszy gracz, drugi gracz i trzeci gracz, czyli trzy osoby będą, bo ciężko to jakby wyszukać dla każdego zajęcia, jakby nie było.
A tak to jeden robi to, drugi robi to, trzeci robi to. Tak, u mnie nie będzie coś takiego, że jak gramy na multiplayerze, no to że jeden stoi i nic nie robi. Tak nie będzie. Każdy musi coś robić. Tutaj widzę, że do końca nie zostało to skultywowane. Dobra, ja włączę sobie ten pomoc, zobaczę jak tam pola. Yy, wymaga wapnowania. Tak. Tak jest, wymaga wapnowania. Wałowania. A, a dlaczego wałowania to wymaga? Halo? Hmm. Chciałbym się dowiedzieć, dlaczego to wymaga wałowania. Co daje wałowanie? Halo. Dobra, mam taki mały dylemat teraz. Co daje wałowanie? Jak zacząć, czy ja to coś, coś takiego będę miał? Wapnowanie, wałowanie. Wałowa-, wałowanie pozwala zwiększyć plony. Polega ono na ugniataniu roli po zasiewie. Małe kamienie pozostawione na polu również zostaną wciśnie-, wciśnięte z powrotem w podłoże. Wałów dostępnych w dziale sklepu pielęgnacja łąk. Można używać po skoszeniu trawy. Wałowanie świeżo ściętej trawy sprawi, że zyskasz etap nawożenia przed kolejnym zbiorem. Wałowanie już odrośniętej trawy cofnie ją do pierwszej fazy wzrostu. Czyli się cofnę do pierwszego zdania. Wałowanie pozwala zwiększyć plony. Polega ono na ugniataniu roli poza siebie. Czyli można ugniatać poza siebie, tak? Okej. A czy to nie zniszczy czasami niczego? Hu, hu, hu. Dobra. To mi dało trochę do myślenia. Tak. To je, jeśli myślimy, jeśli myślicie tak samo jak ja, to tak. Dało mi to do myślenia i zastanawiam się, czy zrobić ten krok, ponieważ ugniatanie roli poza siebie, czyli jakbym teraz kupił wałowanie, maszyny do wałowania, ale czy to będzie miało teraz sens, gdy mam to opryskane?
To jest do sprawdzenia też. Dobra, opryskam pole. Dobra, nie, niech on opryska pola. To pole do końca, niech, oprysk, niech opryskuje. Ja już trochę popracowałem, niech teraz w pracowni popracuję. Teraz tak, maszyny i gdzie ja to teraz znajdę? Wały uprawne. I to będzie to? Za pomocą wału uprawnego możesz ulepszyć jakość yy, wierzchniej, wierzchniej, a to przeczytam, okej. Okay. Warstwy gleby twoich pól. czterdzieści jeden tysięcy. A ile to ma mocy? sto sześćdziesiąt kilometrów. Koni mechanicznych, dobra. A ja mam w garażu ciągniki um, Massey Ferguson, jeśli dobrze przeczytam, dwieście koni mechanicznych, a to jest sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Ja bym potrzebował tego większego. Okej, dobra. Zobaczymy, czy podołam wyzwaniu. Kupujemy. Nie, nie szkoda mi pieniędzy, jak ktoś by się zapytał. Eee, Massey Ferguson to jest Zetor, a tutaj jaki jest? Eee, to jest chyba ten mocniejszy, ten co ja chciałem. Okej. Dobra, to jadę po tę, e, po tę maszyn-, po tę maszynę. No kurczę, jest zablokowany. Oczywiście, że zablokowany. Bo, no, mam nadzieję, że w farmingu em, symulatorze... Inaczej powiem. Mam nadzieję, że w Farming Simulator dwadzieścia pięć naprawdę zostaną te pracownicy naprawieni. Bo też mogę się odejść od tego, bo wiem co nas, co każdego gracza z nas graczy, wiem co każdego z nas graczy czeka w Farmingu dwadzieścia pięć. Fizyka, gleby i ogólnie fizyka nas czeka. Bo będzie woda i no kurczę, ciężko powiedzieć to co będzie, ale każdy już prawdopodobnie widział trailer z zapowiedzi. No, zatopione pola, dziura, gleba. No tak w skrócie wszystko mówię, bo nie wiem za co się tutaj zabrać, to mogę opisać. I koła będą w, prawie topić się w tej glebie, w, w tej ziemi. Będziemy się kopać i to tak w realu będzie prawie. Tylko jestem ciekawy, czy te karty graficzne wytrzymają. Tego jestem ciekawy, czy to, czy te nasze, czy te karty graficzne, typu moja karta graficzna, podoła farmingowi dwadzieścia pięć. Tego jestem ciekawy. Wiem, że są osoby, którzy mają dziesięć razy lepszy komputer niż ja, bo mają tam, nie wiem, kombajny kurcze z kosmosu zebrane, tam za trzydzieści tysięcy lub nawet y, i więcej, i być może nawet mają te karty graficzne y, z najnowszej generacji i nie wiem, co jeszcze tam może być, bo interesuję się akurat sprzętem komputerowym i też, no może nie, zas nie zazdroszczę innym osobom takiego komputera, ale akurat też chciałbym taki komputer mieć w posiadaniu. No ale na razie mam to, co mam. Okej, wały uprawne dość szeroko się... Wow! Szerokość robocza jest naprawdę ogromna się robi.
Addicts know they're addicted. They know when they're shooting up.
Teraz tylko dobrze się ustawić.
But you do now.
No kurczę. Ewentualnie się poprawię. Nie no, nie potrzebuję robić tutaj żadnego cięcia ani nic takiego.
But you do now.
Mhm. Dobra. Powrócimy sobie na mapę. I jeszcze raz... Nie, to chyba tutaj będzie, tak. E, wymaga wałowania.
Broken.
Czyli opryskane jest. Dlaczego pracownik tam zakończył? Aha, już wiem. Gdzie jesteś? Tutaj jesteś. Ale on zakończył, no. Ale naprawdę zakończył tą robotę, niech go kurczę diabeł strzeli. A osobówka nie wiem po czemu się zatrzymała tutaj. Dobra, już to kończę za niego. Niech będzie.
You're just feeding your addiction.
Bo to jest praktycznie kawałek. Jestem ciekawy, jak po, na czym polega to wałowanie. To bym chciał sprawdzić. A potem to wałowanie zrobię samemu. I poczekam, aż urosną obydwa pola. No, aż urośnie owies na tych polach. No i jeszcze w dzisiejszym odcinku trochę pokosimy.
Simply cannot trust what your mind is telling you.
Czyli to działa jak, jak kultywator, tak? I to działa, czy nie działa? Okej, działa. A tutaj rośnie, czyli nic się nie psuje. Gleba jest inna, czy to nie jest gleba inna? No na pewno tutaj ślady usuwa, widzę. Tak. Ślady usuwa.
Ślady opon usuwa, bo mam po prawej stronie po opryskaniu ślady opon oraz opony mam tutaj po aktualnej jeździe, którą teraz robię, czyli wałuję pole. I tutaj też mamy właśnie te ślady. Ciekawy jestem, czy pracownicy będą naprawieni w Farmingu dwadzieścia pięć, bo na chwilę zapuściłem pracownika tutaj i odszedłem na chwilę od komputera, aby to zrobił za mnie. I dobre pięć do dziesięć minut mnie nie było. I tak patrzę, no okej, dobra. Zwałował wszystko prawie, ale omijaki takie dość konkretne zostawił. Może nie konkretne, tylko takie mini omijaki. No ale i tak to trzeba poprawić, tak? No ale odnośnie tego, co jeszcze chciałem powiedzieć, no to fizyka gleby. No, teraz spójrzmy na to. Tak jakby po prostu koła kulały się po jakiejś płycie, a nie po polu. A fizyka gleby w Farmingu dwadzieścia pięć to będzie, że tak jakby pół koła może będzie zanurzone w glebie. Teraz też jest pół koła zanurzone w glebie, czyli w tej ziemi. No ale to jeszcze nie jest ta sama fizyka, co powinna być. Czyli po prostu fizyka będzie dodana do gry. Fizyka pola, ziemi, no coś takiego. Nie wiem, jak to inaczej jeszcze można nazwać. Okej, czy to było w tym miejscu, aby to tak zwałować? Podejrzewam, że tak. Tak jest. To było w tym miejscu. No jak już bym, no jak już się za to zabieram, no to chcę już konkretnie wszystko ładnie zwałować, żeby miało to ręce i nogi. Dobra, czyli tutaj już jest zwałowane, jeszcze tam wzdłuż pola i ten cały pasek. I potem mogę już robić kolejne pole. Dobra. Teraz tutaj, tak na skos trochę będzie nie, niezgodnie z linią prostą pola, tylko tak wzdłuż, no ale no trudno się mówi. Przynajmniej te wszystkie ślady pousuwa to i będzie ładnie pole wyglądało. No właśnie, te kamienie, co miałem. Pamiętacie te kamienie, co były wcześniej? No to ich nie pozbierałem tym zbieraczem kamieni. I teraz tak patrzę, że ich nie ma. A przecież w sklepie ta maszyna jest opisana, także Też usuwa mini kamienie, więc to były mini kamienie, które zostały już usunięte przez tą maszynę, więc no same plusy tutaj się teraz pokazały. Więc nic dodać, nic dodać, nic ująć, ale tutaj patrzę, że został mini kawałek niezwoła, niezwoławany. I teraz tego nie wymówię. Dobra. Aby się tutaj nie zacinać. Niezrobionego pola. Niezwoławanego, czy jakoś tak to się mówi. Też nie chcę powtarzać kilka słów, których po prostu nie potrafię wymówić, albo nie umiem, albo coś mi nie wychodzi. Dobra, i teraz tutaj jeszcze zostało do zwołowania to pole. Tutaj zatrudnię już pracownika, niechaj będzie, niech pracuje. Tu i tu. No tak. Przyspieszę teraz wzrost, to wtedy będzie tylko i wyłącznie ok, ale tutaj czemu? Aha. Nie zorane było tam do końca, dobra. Więc przyspieszę teraz czas. Teraz jak pracownik zwałuje to pole, to będę mógł przyspieszyć czas. Niestety, ale chwasty urosną, będzie trzeba chwasty usunąć i potem jeszcze raz opryskać. I chyba wtedy już nie będzie tych chwastów i potem tylko czekać na zbiory. Wałuj, wałuj. Fajna to jest ta modyfikacja i można pooglądać, jak pracownik pracuje, a ja mogę oglądać go z lotu ptaka. Fajne to jest. No ale dobra, nie ma tutaj co podziwiać. Praca pracą. A ja tutaj zabiorę sobie jakiś kontrakt, bo już o tym wcześniej myślałem, no ale żadnego kontraktu nie mam, którego bym mógł sobie zabrać i prawdopodobnie będzie trochę później. Plany trochę się zmieniły na ten odcinek, bo chciałem jeszcze trochę pokosić z wami, no ale to koszenie przeskakuje na czwarty odcinek z Farminga, więc w czwartym odcinku będziemy prawdopodobnie kosić. A teraz się właśnie rozpoczęło i jest burzowo. Co mi zostało tak naprawdę do zrobienia? Ja już to zrobię samemu. Zostało mi do opryskania pole czterdzieści nawozem, drugim etapem. Prawdopodobnie za chwilę urosną tutaj chwasty i będę musiał tutaj spryskać chwasty i potem znowu nawozić to pole. I potem już Będzie taki etap końcowy, czyli już pole wzrośnie. Wzrośnie i będzie gotowe do zbioru. Wzrost rośnie, wzrost zbioru, czyli już mamy sześćdziesiąt procent więcej. Nawożone mamy tylko do połowy. Wymaga wapna, ale, ale to wapnowanie to już będzie na kolejnym etapie przygotowania pola do zbóż. Więc no trochę roboty z tym wszystkim jest, ale dam radę. Dla chcącego nic trudnego. Okej, w porządku. Czyli widzimy się w czwartym odcinku już wkrótce, niedługo. Jeżeli jesteście ciekawi, jak podołam dalej w prowadzeniu swojej gospodarki, wyczekujcie kolejnych odcinków z serii na moim kanale.